No dzień dobry, z tej strony Paulina Milczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku będę opowiadała o sytuacji pewnej kobiety z pewnym mężczyzną. Sytuacja wygląda następująco. Może tak, podzieliłam to na dwie grupy, czyli mówię do osób, najprawdopodobniej słuchają tego kobiety, tego nagrania dzisiejszego. Więc tak, mówię do dwóch grup. W pierwszej grupie kobiety poznały się, poznają się z pewnym mężczyzną. Jesteście na etapie poznawania się, zalotów, zapoznawania się, pogłębiania znajomości. Na razie jeszcze to nie jest jako taka relacja, na razie jest to taka znajomość. Dobra, druga grupa. Druga grupa to są osoby, które są już w relacji, nawet bym powiedziała rok, dwa, trzy. Tu już jest relacja. I o co chodzi w obydwu grupach? W obydwu grupach chodzi o to, że w tym momencie i u jednych, i u drugich nastąpił albo regres, albo już kryzys. Kryzys to znaczy nie zawsze to, nie będzie mi chodziło tutaj o taki kryzys dosłowny. W relacjach, w tych znajomościach, które dopiero się poznają, to ten kryzys, czy tam ten regres, po prostu bardziej tutaj myślę, że jest troszkę zmiana dynamiki. Dlaczego? Dlatego, że ktoś gdzieś musiał wrócić, zawrócić, pojechać, wyjechać do pracy, za chlebem, do rodziny, w ramach obowiązków. Najprawdopodobniej mężczyzna, ale też może być, że kobieta, tak? Bo chodzi o to, że tam jest coś tworzone, działane, wytwarzane w tej rozłące, w tej separacji, więc domyślam się, że to chodzi albo o jakieś warsztaty rozwojowe, albo chodzi o pracę jako taką, nie? I ona jest w jakiś sposób w odległości, że nie tutaj, gdzie jesteście aktualnie, tu gdzie się poznajecie. Dobra, i teraz druga grupa. Druga grupa to są osoby, które są w jakiś sposób w oddaleniu, czyli być może w separacji. Dlaczego? A bo tu się coś wydarzyło takiego, co z jednej strony Was teraz bardzo mocno spaja, przybliża, aczkolwiek jest to bolesna trochę rozłąka, natomiast to jest chyba jeden z pierwszych takich większych kryzysów między Wami, aczkolwiek to nie jest kryzys jako taki, gdzie się wszystko sypie i rozsypało, aczkolwiek jedna i druga strona nie wie, co dalej. To znaczy, jedna strona nie wie, co druga strona, druga strona nie wie, co pierwsza strona. Czyli jakby obydwie strony wiedzą, że jest do stracenia coś, ale jednocześnie nie są do końca siebie pewni i dodatkowo jeszcze powiem, że i tak chcą inwestować, żeby polepszyć tę sytuację. I w jednym i w drugim przypadku to mówię do kobiety.
Dlatego, że więcej kobiet będzie tego słuchało, tak czuję. Nie przyspieszałabym, nie naciskałabym, nie generowałabym zbytniego kontaktu celem przytrzymania, utrzymania kontaktu. Dałabym przestrzeń temu człowiekowi. W tym momencie potrzebuję przestrzeni, dałabym mu tę przestrzeń. Raczej bym zainwestowała ten czas w pracę własną, w pracę nad sobą, w pracę w umacnianiu swojej pozycji jako kobieta, jako człowiek, jako twoje życie, nie? Jeśli nie wiesz jak, daj mi znać, odezwij się do mnie, ja Ci chętnie w tym pomogę. W każdym razie, tu jest bardzo ważny temat, twój, Twojego rozwoju, twój i Twojego czasu, który możesz wykorzystać bardzo dobrze na swoją korzyść i nawet w ogóle na korzyść Waszej dynamiki, tak? I tu nie chodzi mi o robienie czegoś bardzo, bardzo celowo, nie. Jest Wam dany ten czas. Tutaj jedna strona coś robi, coś wytwarza, coś pracuje i potrzebuje tej przestrzeni, ale w momencie, kiedy to nie jest, bo ja tutaj nie mówię do osób, które celowo wykorzystują tę przestrzeń na rzecz oddechu celowego, żeby ochłodzić trochę nastrój albo ciebie zmiękczyć. Najgorszą rzeczą, którą zrobisz, to po prostu kontakt. Nadmierny kontakt i próba potwierdzenia, że wszystko jest okej. Nie. I teraz tak. Więc jeśli z kimś to rezonuje, to serio zalecam w tej sytuacji cierpliwość i powrót do siebie. Granice, powrót do siebie i w momencie, kiedy będzie sposobność na kontakt, zanurzyć się w tym. Ale na żywo. Na żywo. Dać to ciepło, dać tę słodycz, ale na żywo. I też nie mówię tutaj o rozlaniu się, ale taką słodycz, ciepło, ale na żywo. Nie paliłabym potencjału, nie paliłabym za bardzo energii wirtualnie. A zwłaszcza kiedy nie widzicie się i jeszcze nie wiecie, kiedy tak będzie trwało. Ok? Dobra. Dobra. Co ten człowiek myśli o tobie? Dużo myśli, raczej ciepło myśli, z podziwem i z sympatią, czyli no być może chodzi tutaj też o miłość, tak? Ja jeżeli mówię o długoterminowych związkach, relacjach, to tutaj być może też są i wyższe uczucia, ale ja mówię tak, generalnie jest sympatia, generalnie jest podziw, czyli twoja postawa albo ta sytuacja w jakiś sposób pokazała temu człowiekowi ciebie trochę w innym świetle, tak? Albo jakaś sytuacja, która była między wami, albo po prostu to, że się poznajecie i ten człowiek może cię odkrywać z innej strony, bo coś się takiego wydarzyło, albo właściwie się może nic nie wydarzyło, ale nie wiem, to, że masz swój świat i swoje kredki, tak? Albo tak się wydaje temu człowiekowi. Dobra, w każdym razie, co teraz myśli? Generalnie tu jest duża pokazana przyjemność ze spotkań.
Taka fajna przyjemność z widywania się i ze spotkań, czyli generalnie jak przebywacie, zwłaszcza jak mówię już do osób, które dłużej ze sobą są, tutaj dalej, jeżeli kobieta tego słucha, tutaj dalej ten człowiek ma przyjemność z tego. Dobrze się przebywa temu człowiekowi w Twoim towarzystwie, więc mówię do kobiety, która się zastanawiała, czy aby może się nie znudził, albo może coś. Nie, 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 nie. Tu jest inny problem, tu jest inny temat do rozwiązania, ale nie ten, czy się znudziłaś, czy nie, czy jest wesoło, czy nie wesoło, czy dalej jest przyjemnie, jest przyjemnie. I teraz tak, co jeszcze myśli o Tobie? Niezależnie od tego, na ile się znacie, widzi w Tobie, Ty masz tak wewnętrzną moc. I Ty masz swoją kobiecość albo na wodzy, albo kobiecość z klasą masz, albo emocjonalną dojrzałość, inaczej mogę to powiedzieć. Czyli jesteś dla tego człowieka kimś, kto budzi albo szacunek, albo jeżeli tak nie znacie się za bardzo jeszcze, to fascynację. Prawdopodobnie i szacunek, i fascynację, ale bym powiedziała, że fascynację taką i też gdzieś szacunek, jak się poznajecie, ale na pewno dalej fascynację i na pewno szacunek, jak już się znacie i coś się dzieje między wami dłużej, więcej, nie? Dobra, jakie ma uczucie względem ciebie? No i tu jest rozdwojenie jaźni. Czyli albo nie mówię o człowieku wolnym do końca, albo jest tak, że nie dlatego, że nie chce, tylko jest rozdwojony, tylko dlatego, że zastanawia się na przykład, jak to wszystko ugryźć. Ugryźć temat waszej albo znajomości, albo relacji, czyli coś jest do rozwiązania. I z jednej strony, jeżeli rozmawiamy tutaj o mężczyźnie, to dobrze dla niego, dobrze dla was tak naprawdę, jak będzie miał coś do rozwiązania tutaj. Tak? No. Jest potencjał na coś wartościowego z tobą i to ten człowiek czuje, tak? Ale nie rzuca się w to od razu. Nie rzuca się teraz, nie rzuca się w to od razu, rozważa, jak to w ogóle zorganizować. Ale w rzeczywistości, tu mam pokazane, że w rzeczywistości, więc nie wiem dlaczego w rzeczywistości, czy dlatego, że się nie widzicie, czy że się za mało widzieliście w rzeczywistości, czy może dlatego, że długo była ta separacja i teraz jakby wreszcie w rzeczywistości, tak? No to uczucie to może być coś, ale tak jakby musi tutaj ktoś się do tego dobrze przyłożyć albo to tak rozegrać, ale nie rozegrać to jak partię szachową, żeby zmieść wszystkie pionki i się najeść, tylko zrobić to z głową, żeby wygrać z głową, żeby to zrobić z głową po prostu, tak? Mam wrażenie, że ten ktoś nie chce tego zepsuć, dlatego też się trochę może wahać, tak? Jakie ma plany i zamiary? No, tu jest potencjał, wyobrażenie o potencjale <laughs> relacyjnym, ale to jest potencjał, podkreślam, to jest potencjał.
Ale całkiem poważny potencjał. Jest tutaj marzenie, podkreślam, to jest na razie w fazie marzeń albo wizji, tworzenia wizji o bliskości, o harmonii, o pełni emocjonalnej, tak? Jest to wizja, nie jeszcze plan działania, ale to istnieje. Wiadomo, jak bardzo chcemy, wizja, następnie się to może wymanifestować i urzeczywistnić w rzeczywistości w tu i teraz, tak? Więc plany i zamiary, jakie tutaj są, chciałby ten człowiek zrobić na tobie wrażenie. Co to znaczy? No zaimponować, być dla ciebie kimś, kogo może podziwiać, uznać za być może... Za co? Podziwiać i tak jakby tak przed samym sobą stwierdzić, no, zasłużyłem, tak. Tak jakby mam wrażenie, że ten człowiek chce się wykazać, więc jak się nie wykazywał, to się by chciał wykazać. Więc no, tu się poważnie ktoś przygląda i chce zainwestować, tak? Zainwestować, no ktoś tu się poważnie przygląda, tak? Natomiast robi to ostrożnie na razie, mądrze, ale z takim dość realnym albo po prostu realnym zaangażowaniem, tak? Bo widzi tutaj, że kobieta ma wartość i tu jest warto coś budować, ale sensownego, tak? Czyli nie może przyjść w kapciach, tylko w butach. I buty zdejmować przed tutaj, no, tuż za drzwiami, a może nawet i przed drzwiami chcę zostawić, żeby nie robić tego zbędnego, potencjalnego bałaganu, tak? I nie, tutaj jest po prostu myślenie konstruktywne. Jest też silne przyciąganie emocjonalne, jest też jakiś dylemat. Czyli co rozważa? No jakiś wybór, nad czym się zastanawia. No czy wejść, jak wejść, czy wejść więcej, czy wejść, czy nie wejść, tak? Czy to ten moment jest dobry, czy to nie ten moment dobry, czy to w ogóle dobrą decyzję podejmę, czy to niedobrą decyzję podejmę na przykład, tak? Więc i dla mnie tutaj to, co widzę, to w głowie tego człowieka jesteś kimś, z kim można czuć się i swobodnie, i do tańca, i do różańca, ale też zbudować stabilność, tak? Czyli jest tutaj takie wyobrażenie, że chciałbym spędzać z nią czas taki normalny, taki fajny, taki codzienny. No. Kojarzysz mu się z jakimś albo domem, albo spokojem, albo po prostu tak, z taką celebracją życia. Tylko że ja tutaj nie widzę takiej hedonistycznej... Hedonizm też może tutaj być, ale to nie jest tylko hedonizm. To nie jest hedonizm w czystej postaci. I pod tym wszystkim jest impuls do działania. Jest. Tylko że na razie w rycerzu.
Czyli może tutaj wyglądać ten człowiek na opanowanego, ale wewnętrznie aż go roznosi, tak? Na wszystkie strony, żeby zrobić ruch. I być może właśnie hamuje się tylko dlatego, że chce to dobrze zrobić z klasą, bez nadmiernego pośpiechu, tak? Bo być może kiedyś ten pośpiech albo ostatnio, który wywołał kryzys u Was, albo nie wiem, tą separację, czy cokolwiek, czy jakieś takie zastopowanie, przysporzył mu po prostu problemów, no. Albo Twoje oddalenie wystarczy, albo Twoją ciężkość, albo Twoje co? Twoje nie odosobnienie, tylko Twój dystans, tak? No, nie traktuje ten ktoś tego płytko, chce się zbliżyć, budować, ale też trochę testować przestrzeń między wami, tak? Więc dlatego tutaj istotne jest zachowanie twojej owszem otwartości, ale też nienadmiernej, żeby zostawiać przestrzeń, bo na ten moment bardzo ważne jest zostawianie i zachowywanie tej przestrzeni. Na ten moment to jest bardzo, bardzo na plus. To znaczy, to nie chodzi o to, że to jest na plus dla ciebie, bo wtedy będziesz miała więcej i wygrasz. Nie, po prostu to jest teraz taki czas, gdzie przestrzeń i nienapieranie i bycie w swoim świecie, on w swoim, ty swoim, da dużo dobrego. Tylko że żeby to miało sens, ręce i nogi, to jedno i drugie musi być zajęte swoim światem, żeby w tym swoim świecie po prostu było i przez co, kiedy wracacie, wracacie z takim, z nie takim wilczym głodem, bo jesteście w jakiś sposób nasyceni, najedzeni, ale z takim niedosytem i z chęcią takiego bycia dla samego bycia, po prostu bycia, a nie z braku głodu, z deficytu, z samotności, tak? Więc ja to tak widzę. Więc aktualnie, jeśli to jest początkowe, to jest inicjatywa, jest flirt, nawet bym powiedziała bardziej zaciekawienie, taka energia początku. Tutaj ktoś działa, ktoś chce działać i coś kreuje, tak? Jest przyjemnie, jest trochę lekko, ale tutaj jest potencjał na otwarcie głębi, tak? Więc dlatego bym nie naciskała. No, jeżeli... No, tutaj mówię do kobiety, tak? Bo mężczyzna to ja nie mówię teraz tego do mężczyzn, bo mężczyzna tutaj raczej wie, co robi, tak? Ale do kobiety. Natomiast jeżeli to już trwa dłużej, to tutaj mężczyzna myśli o inicjatywie i myśli, jak na nowo postawić to na dobre tory, jak na odpowiednie prawidła znowu jak to nastawić na Jak to nastawić na odpowiednie tory? Na jakie tory to nastawić, żeby były odpowiednie, tak? No. I żeby ponownie się otworzyć na siebie, tak? No bo tutaj pewnie zdradzone zaufanie zostało, coś tu się po prostu popsuło, wykrzaczyło, tak? No. No i co? Mężczyzna siedzi na razie w głowie, analizuje, może nawet się, mówię, zdystansował, bo stąd widzę tą trochę taką odległość, separację albo wyjazd z jakiegoś powodu, tak? Może po prostu, mówię, za chlebem, za pracą, za obowiązkami. Natomiast obserwuje i myśli dosyć logicznie. Myśli trzeźwo, logicznie, głowy nie ma z maku, tyle powiem. Oczywiście, że gdzieś mu z tyłu dzwonią dzwony pod tytułem lęk przed porażką, zranienie lub końcem, znowu mnie może zaboleć, ale jestem przecież za bardzo zaintrygowany i czuję silne przyciąganie, ale w sumie boję się zranienia, a jeśli się zaangażuję i coś pójdzie nie tak, no to po prostu się będzie musiał z tego pozbierać, jak każdy i każda z nas w sytuacji, kiedy ktoś nam powiedział nie, a my chcieliśmy tak. Każdy z nas chociaż raz to przeżył, ale wcale tak nie musi być, tak? Wcale tak nie musi być. I wcale to doświadczenie, które wcześniej tak bolało, wcale tak znowu ponownie nie musi być, nie musi tak boleć, tak? Wcale tutaj nie musi być powtórki z rozrywki. Więc tu jest mężczyzna rozdarty, bo przyciąga go do kobiety mocno, ale zarazem tak jakby chce się kontrolować i próbuje nie stracić głowy. I z jednej strony to jest dobrze, a z drugiej strony no pewnie trochę i niedobrze, ale w sumie to dobrze, jak zastanawia się nad tym i analizuje na chłodno, z chłodną głową, a nie z gorącą. Więc co teraz mogę powiedzieć? Generalnie, czy się odezwie, czy wykona ruch, czy dojdzie do spotkania? Tak. 3 razy tak. Tak. Tylko daj mu po prostu przestrzeń i trochę bezpieczeństwa. Tak? Emocjonalnego. Na ten moment. Ale przestrzeń i miej granice. Od do. Po prostu granice. No. Bo może być tak, że jak poczuje za mocno twój chłód i za mocno taki brak równowagi i jakąś taką presję kiedy, gdzie, jak co, może się wycofać z lęku. Czy się wycofa na pewno, na długo albo na zawsze? Raczej myślę, że nie, dlatego że tutaj zbyt jest duże zainteresowanie, ale jak najbardziej może go to wycofać. Dlatego mówię, jeżeli któraś z kobiet będzie miała z tym problem, o co mi chodzi, albo jak to zrobić, żeby właśnie dać tę przestrzeń, co zrobić w tej przestrzeni dla siebie, to ja bardzo chętnie pomogę. Bardzo chętnie pomogę. Gwarantuję, Co ja gwarantuję? Gwarantuję, że Ty zrozumiesz, a on to odczuje. Pozytywnie. Tyle. Dobra, w każdym razie. Co mogę jeszcze powiedzieć? To tyle, to tyle. Jest potencjał, jest napięcie, jest niepokój. Myślę, że nie powinno tutaj nikogo przerosnąć, ale nie naciskać. No, to tyle. Dobrze, w każdym razie kontakt do mnie to jest kontakt@pralniaduszy.pl, tylko tam jestem. Nie ma mnie na social mediach, jestem tylko tutaj pod mailem, dlatego rekomenduję kontakt bezpośrednio przez maila. A wszelkie informacje na mój temat są pod każdym filmem na YouTubie, na Spotify i na pozostałych streamingach podcastowych. Czy coś jeszcze chciałam dołożyć? A, no tak. Dla osób, które chciałyby się dowiedzieć o energii cesarzowej, to dziś pojawi się odcinek na temat energii cesarzowej. I tam trochę nawiążę do tej przestrzeni, do tej cierpliwości i do tego nienaciskania. I tyle powiem, ale to na Patreon. To będzie tam na Patreon w ramach subskrypcji. Dla moich subskrybentów zapraszam. Niesubskrybujące mnie osoby również zapraszam do tej przestrzeni. Tam są zupełnie inne podcasty, inne treści. No, trochę inne są te treści. Dla każdego coś dobrego. No, to tyle. To w takim razie pięknego, przyjemnego tygodnia. Słyszymy się niebawem. Obfitości wszelakiej i pa pa.